Ostatnio będąc w Kolumbii.
Co on odkurwia? Cześć, co tam? Dlaczego machasz nogami w moją stronę? On ma karabin. Jezus! Stary, co ty kurwa odpierdalasz, no? Siemano, co, co, co tam stary? Yy, ćpasz? Mi będzie uciec z domu Esquili, nie będą zauważony, bla, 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 pierdolić. I witajcie w kolejnym odcinku Terrorism Takedown, Wojna w Kolumbii. E, tego żeście się kurda nie spodziewali, jestem tego pewny. A ja też się tego nie spodziewałem. Jest godzina dwudziesta trzecia czterdzieści pięć, a ja nagrywam tuż po pracy Terrorism Takedown, Wojna w Bangladeszu. O, chłopaki się... Uuu, chłopaki wyskoczyli nagle i ten co, siedzi w tym samochodzie? Jezu, już dawno w to nie grałem, nie, nie wiem czego się spodziewać. Wiem, że tutaj praktycznie nie da się mnie zabić. Tylko mam z ustawieniami coś zdupcone. Mam coś zdupcone z ustawieniami. Sterowanie, czułość myszy. Jest tu coś takiego, kurwa, jak czułość myszy? A jest mysz w ogóle, jest. O no, to fakt, dobra. Okej. O, dobra, dobra, no dobra, spoko. O, dawno, dawno w tą grę nie grałem, bardzo dawno jej nie było na kanale. Wiem, że się niczym nie muszę praktycznie przejmować, bo tutaj życie i tego typu rzeczy to jest najmniej ważna rzecz w tej grze. Próbuję chłopaków zabijać. Ten mi może zrobić krzywdę, bo ma jakieś tam coś większe takie, ale ci to nie bardzo. Tak swoją drogą nie widzę, nie widzę mojego paska zdrowia, bo mi yy, pasek startu zasłania. Chłopaki tu widzę szaleją, a wysadźmy sobie tą beczkę. Aż fuck. Dupło, no fajnie, tu tego. Dobra, nie wiem co mówić, bo strasznie dawno nie nagrywałem. Miałem dość sporą przerwę w nagrywaniu. Na szczęście ta gra nie wymaga zbyt wielkiego wkładu intelektualnego ani skillowego. W... Aha, to był zapis, dobra, spoko, już się przestraszyłem, że coś się zepsuło. Ani skillowego w, w, całą, w całą rozgrywkę. Nie wiem, na czym skończyliśmy ostatnio, nie wiem w ogóle o co chodzi. Chyba od samego początku, odkąd zacząłem nagrywać tą grę, nie miałem zamiaru wiedzieć, o co chodzi. Umieraj. Wiem, że tutaj chłopaki bardzo fajnie padają. Psz, nie grałem w to chyba ze dwa miesiące, albo lepiej. Tylko wiecie co? Przesuwa mi się klawiatura i to mnie denerwuje, więc muszę urwać kartkę. Nie z graffiti dla szajki, na pewno nie. Ten odcinek będzie tak nieogarnięty, że to jest po prostu niepojęte. Ja ludzie miesiąc czasu, nie no miesiąc... No, ze dwa miesiące czasu nie grałem w tą grę, a w ogóle nie grałem, nie nagrywałem nic i nie grałem w nic ze cztery dni, także też jest grubo. Praca się zaczęła i niestety Musiała nastąpić minimalna przerwa na kanale, ale wznowimy ją z grubej rury. Mam nadzieję, że przejdziemy przy okazji tą grę jak najszybciej. Da się tu czymśkolwiek biegać. On chyba już biega. No tak, bo tak chodzi. Nie, no tak kuca, a tak leży. Dobra, okej, nie wnikam. Idę do przodu. Już nie wiem o co. A, ty leżysz. Myślałem, że ty nie żyjesz, a ty po prostu leżysz i do mnie strzelasz. Po co ja to robię w ogóle? Idę przez... Przez dżunglę, czy co to, to jest? Mam jakąś inną broń? O, mam, mam shotguna, no to będzie wesoło. Dzień dobry. Przepraszam, ma pan owiec dla konia? Nie ma pan? To dziękuję. O Boże, ilu was tu jest? A ja bym tak granat rzucił. Rzuć jeszcze jeden. Chłopaki w ogóle nie reagują na to, że ja tam sobie idę, rzucam granaty. Dobrze, no to wystarczy najprawdopodobniej. Nic więcej do szczęścia chłopakom niepotrzebne. Ten upadł, bo został w kolano. Boże, telefon mi ściąga, telefon nie ściągaj, odejdź. Jezus, jak ja lubię tą grę, bo idziesz się... A ty czemu nie umarł? Czemu nie umierasz? Aha, no umrzyj, co ty sobie myślisz, kurde, że co? Tam są wybuchające beczki. Nie, to nie są wybuchające beczki. Tego pana trzeba zabić, tego pana też. Teraz se przeładuję, szybko to przeładuję. A tu gdzieś był gościu z jakimś takim karabinem, ale zrezygnował najprawdopodobniej, bo mu się znudził. Woli jednak polować na mnie idąc. Jezus, ta gra jest pojebana. A, on nie ma amunicji. Czemu we mnie wchodzisz, idioto? Mm, aha. No, fajnie, zapis. Chcę ci trafić prosto w oko. Spoko, leży.
Sense trouble.
Aromat kłopotów, tak? No dobrze, tu ciężarówka wsiąść nie możemy. Cześć, siemano.
Guys behind the bush.
Nie, że, nie żebym was nie widział, panowie.
Your campesino's taking a dump.
A mam nóż, czy coś? Nie, noża nie mam. Dobra, wystarczył jeden strzał. O, minę sobie to, bo wiem, że tutaj w tej grze można. Mam siedem naboi do strzelby, także to też jest dobre. Widziałem cię, ale nie trafiłem jakimś cudem. Normalnie unikasz śrutu, jesteś kurwa gościu kozak. Wpadłeś w teksturę, wpadłeś nie. Co za mną, co za mną, gdzie za mną? Na mną, za mną nic nie ma. Nie ma amunicji. Pod dwójką, pod trójką mam to, pod czwórką, aha, to.
Jakaż ta gra jest porywająca.
Wasn't there a shortcut? Right here somewhere.
Czy nie było tu skrótu? No, tu był skrót. No dobra, okej, to idę skrótem w takim bądź razie. Dlaczego by nie? Bo przecież ta gra na to pozwala, bo ona jest nieliniowa. Gdzie tu chłopaki są? Bo coś tu za cicho jest. A, tu idziecie. Cześć, siemanko. A, dobra. Oszczędzę wam. Żyjcie dalej. Pozdrówcie wasze dzieci i matki, i córki, i ojców. Holy shit, to tobie już nie podaruję. Nie widzę paska stanu i to jest straszne. Ten się, ten się zrezygnował. Ale już po nim. Jezus, jakie to jest nudne, to jest strasznie głupie. Naprawdę, nie grajcie w tę grę. Nie grajcie w tę grę, chyba że chcecie... A tu jest jeszcze, tu jest skrót, tu jest skrót. Idziemy skrótem w takim bądź razie. Bo to chyba był skrót, albo się wracam. Ale chyba nie. Chociaż... Dobra, tu jest jakiś coś, most, tak? O kurde, a co to jest? A, to jest spalony budynek, no tak. Yy, ciężko się domyślić. Za mną? Goodbye. Następnego proszę pana. A, w tyłku was mam. Jack jest po prostu, ma plecy z tytanu, więc się niczym nie przejmuje. Nie wiem, jak tam moje zdrowie. Wy, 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 wy widzicie, a ja nie widzę. Mam nadzieję, że nieźle. On się schował czy umarł? Nie, umarł. Wciągło mu rękę. Nie. Jezus, po co strzelasz? I tak wiesz, że cię zabiję, idioto. No tak, no tak. Ty też musisz sobie pos- musisz, no musisz, chłopie, nie możesz się powstrzymać. Jaki dumny paw siadł. Dobra, idę dalej. Kiedy ta mapa się kończy? Aha, skończyła się. Gratulacje, misja ósma, sukces. Dajemy jeszcze jedną misję. Piszę, proszę czekać. Do współciężarówki dotarłem o szesnastej dziesięć. Kierowca miał na imię Sam, wyluzowany koleś z Alabamy. Zasugerowałbym zasiadł za pięćdziesiątką mocowaną na pace i sprzątał wszystko, co wyjdzie przed nami na drogę. O, dobra. Może się wpakować w niewielkie kłopoty, powiedział, jak się wkrótce okazało, miał rację. Więc jedziemy do Naprachos Village. Jezus Maria, kto wymyślał te, te nazwy w ogóle. Jestem przygotowany, jestem zwarty, gotowy, zwieracze mam twarde. Aha, tu jest pięćdziesiątka. Jak mam z niego skorzystać? Ups. Dobra, nie mogę skorzystać z pięćdziesiątki, bo kurde, nie mogę jej... O, mogę, dobra.
Ale mogę walić tylko do przodu. No trudno, zawsze coś. Dobra, no już rozpierdol w takim razie. Tam to coś mogę wysadzić? Nie, nie mogę. Jedziemy na skróty, ależ to jest porywające. Yy, w ogóle, kalo, co to znikło? Tu coś... Boże, drzewa znikają, pojawiają się góry. Ewolucja, goddammit. No siema, no siema, no. Czemu nie mogę ciebie trafić? No właśnie, coś mi tu nie gra. Dobra, ładuję przed siebie, nie wiem, o co chodzi. Tam beczuszka wybuchła. Tu chłopaki siedzą, tu tak jest jeden, a nie ma nikogo. A tu byliście, czemu was nie trafię? Tak, rozjedź ich, rozjedź ich. Wysadź to w pizdu, wysadź, tak, rozpierdol, tak, no. Chłopie, jak jeździsz, no Jezus Maria. No i co, się zablokowałem, tak? Dobra, muszę tego sprzątnąć. Sprzątnięty. I co, będziemy teraz tak się pchać, tak? No kurwa, bez jaj. Na chuj on tędy pojechał w ogóle? Nawraca. Fajny sposób ogólnie. Ciężko tą bronią w cokolwiek trafić, tak swoją drogą. Mogę to zniszczyć. To jest kurwa jak... Nie no, schodzę z tej ciężarówki. Nie mogę nawet z niej zejść. To jest kurwa żart. Dobra, jedziemy. Łapię tę broń. Łap tę broń. Nie rzucaj granatem, idioto. Łap broń. Tak jest, tu wysyp, ty, granatami rzucają w ciężarówkę. No psychopaci, pierdoleni psychopaci. Dobra, leż. Nadjeżdża pojazd rozpoznawczy. Powtarzam, lekki wóz pancerny klasy jeden zbliża się. No okej, już tam strzelam w niego. No dobra, skręcił tu, tu, tu i znowu się w tych wdupi. No tym razem nie jadą. Aha, nie, bo to dopiero tędy będą jechać. Dobra, spoko, kumam czacze. Znak, uwaga, sarna. Nie, to chyba był łoś. Tak coś czuję, że ten odcinek będzie kiepskawy, bo mam jakiś niedosyt emocji z tej gry. Nie, nie rozumiem po prostu. Ja po prostu nie rozumiem tej gry po prostu. Tu widzę, jest barykada na drodze. Tak, tu chłopaki jadą. Tylko się nie wpier... No wreszcie nie wpierdolił się w tych idiotów. Wysadź tę beczkę. Po co ja strzelam w ogóle? To jest sensowne. W jakimkolwiek stopniu. Tu jest koniec mapy. Nawet na mapie widać, że to jest koniec mapy. Czujecie to? Tak swoją drogą ciekawe, czy da się wyjść tutaj w którejś z lokacji za mapę. Siemano.
No tak, rzucę granatami, rzucę, rzucę. Mam nadzieję, że to minie, tak. Przez drzewa przeje... No... Kurwa czołg, ależ to jest emocjonujące, ludzie drodzy, jak... A ładna woda, tak swoją drogą, znaczy ładna, no ujdzie. Naprawdę to jest aż tak bardzo porywające, że musieli to wstawić.
Alert, Vector four. You've got enemies in pursuit. Watch out, guys. They're on your tail.
Siedzą nam na ogonie? Kto nam siedzi na ogonie? Okej. Weź tę broń, weź tę broń. Dobra, w tamtych już i tak nie trafię, bo ten samochód jedzie jak po szynach po prostu. Jak mu coś stanie na przeszkodzie, no to przejebane, koniec gry i powtarzamy. Ja bym sobie zapisał tak na wszelki wypadek, jakby mi się znowu coś miało spierdolić.
Stay back, Vector four. It's more than you can handle. Got an Apache coming to soften the target. Keep your heads down. E T A, one minute.
Te Apache to są nasze, czy nie nasze? Aha, Apache są nasze, dobra.
Green light, Vector four, to enter the village. Nelson Sadi is still in there. We're hearing him radioing for help.
Aha, teraz mam tam iść, tak? Dobra, no to idę.
Go in and get him, Jack.
Mam iść, czy nie? No mam iść, teoretycznie mam iść. Siema, no. Co mi się skończyła amunicja? No już, kurwa, myślałem. O, ktoś wywiesił pranie. Maryśka... Zbie... Podskoczysz ty, kurwa. No dobra, tędy sobie przejdę. W sumie ładny traktor. Zetor najprawdopodobniej. Próbuję udawać, że celuję w ogóle w tych panów, bo to... Nike, Puma i Adidas. Ale ładne różowe majty. Ready. Przeszkadzacie mi oglądać. Aha, bo tu jest... Bliźniaki tu mieszkają. Jeden ma takie ciuchy, drugi ma takie same. Ale majty to są boskie. Pink ready. Jeszcze w dodatku fiutoodporne. Dobra, idziemy dalej. Gdzie mam iść, gdzie się poruszać? W jakim celu przyszedłem tu? Dobra, tu widzę jakaś Honda C. To zła taktyka była, stary. Naprawdę nie wyszło ci. Tym razem. Co to jest za samochód? Karawan? Ale ma kurna kwadratowe zagłówki. I nie ma siedzeń. Pedałów nawet nie ma. To jest samochód rozpoznawczy NASA, bez, bezzałogowy. Umrzyj. Ty też. I ty. No, co oni są kurna kuloodporni? Dobra, weźmy strzelbę. To będzie... Który tu sadzi ze strzelby? A tam. Siemano. Już se tam idę do was. Tylko zajdę se w tę stronę i może bym jakąś apteczkę zebrał. Bo nie wiem, ile mam życia.
Butelki. Tu się przynajmniej da rozwalić butelki, a nie tak jak w Borderlands, że się nie da. Dobra, jednego położyłem. A tu jeszcze jesteś, sorry. Ominąłbym cię. I byłaby zniewaga. Jak chłopaki ładnie ryb... Przeszkadzasz, słucham muzyki wystrzeliwanej przez tych panów. No i zepsułeś im rytm. Który to? O, tu jest nawet cmentarz. Wyłaź za tego grobu. A nie, to był jakiś zombie najpewniej. Czyli widzicie, w jakich kierunkach oni strzelają? I nawet nie wiem, czy we mnie trafiają, bo nie widzę swojego stanu zdrowia, ale najprawdopodobniej nie bardzo. Spróbujmy przejść tędy. Raczej to, to się to se nie da. To se je niewykonalne. Znowu traktor. A tamtemu coś... Czekaj, bo koledze chcę twojemu pomóc. Co ci jest? Stary. Co się stało? Dlaczego masz taką dziwną minę? Przeszkadzasz mi. Co się stało, stary? Jesteś jakiś dziwny. Potrzebujesz doktora, psychologa? Nie oddalam się. Będę przy tobie. Będę przy tobie, nie oddalę się od ciebie nawet na sekundę. Nawet na minutę. Nie oddalę się od ciebie, stary. Jesteś moją miłością. Będę przy tobie, przytulę cię. A dobrze, już nie odchodzę od ciebie. Jestem przy tobie, jestem. Jestem. Jestem przy tobie i czekam. Jestem i czekam. Spierdalaj, nie mam czasu. Coś tu jeszcze jest? Tam jest koparka. O, nawet ładnie wyrenderowana. Kto mi strzela w plecy? Cześć. Yy, także tego szedłbym dalej. Co my dalej zobaczymy? Ten odcinek będzie długi, coś tak czuję. Chciałbym tą misję przejść. Jak ją przejdę, to wtedy se pójdę. Mogę tu wejść? Nie, raczej nie. Do kościoła zawitać nie mam. Dobra, idziemy dalej przez wioskę. Wioska muzułman. O, tutaj mamy jakiś dom. Ale burdel.
Nie przeszkadzasz mi. Wystrój taki se bym rzekł. Zdeczka kiepski. Siemano. Co ci się stało, stary? Dlaczego biegniesz? Jogging uprawiasz? Umieraj. Który tu jeszcze mi zawraca dupę? A tam. Biegnij, stary. Biegnij. Biegnij. Strzelę ci w nogę. Kurwa, na kucaka nie pobiegniesz. Siemano. Holy shit. Mamy betoniarkę. Może sobie zrobimy domek? Nie, domki to tylko w Minecrafcie. Tu, tu coś jest pod podłogą. Bankowo. Bankowo tam coś jest, tylko nie wiem co. Ida, ida dali. Zapisywanie. Hmm. Co to za dom? Siemano. Witam serdecznie we Włościach. Ups, zepsułem ci wazę, przepraszam. A to, to ciebie to już raczej pewnie nie interesuje, bo raczej, raczej utknąłem w twoim łóżku. To zabrzmiało dziwnie, idę sobie. Yy, mógłbyś przestać. Naprawdę. O stary! Kurwa, B-boy Fly Girl.
Yeah, straight from the top of my dome. As I rock, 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 rock the microphone. Yeah, straight from the top of my dome. As I rock, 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 rock the microphone.
K dwadzieścia lat, ale takich rzeczy nie widziałem. Sie, siemano. Kto do mnie strzela? Leżeć. Ty też tam cicho. O, co to, jak to się nazywa? Mokka koka. Z kokainą. Dzień dobry, oddaj mi apteczkę, bo pewnie już tam gdzieś coś z życiem mi się podziabdziało. Tu mamy wybuchającą beczkę, którą miałbym chęć sobie wysadzić. Tam troszeczkę mnie uszkodziła, cóż tam. Najważniejsza jest zabawa. Dlaczego nie mogę? Aha, bo tu jest próg. Wysokie progi tu mieli. Siemano, bliźniacy. Tylko jeden był w koszulce z długim rękawem, znaczy w koszulce, a drugi w t-shircie. Dobra, idę wyżej. Siema. Siema. I siema. A ciebie oszczędzę. A żartowałem. Tu mamy jakiegoś peceta. Macintosha czy coś. Nic tu nie ma. Co ja mam tu zrobić? Zabrałem apteczkę. No fajnie, też się cieszę. Tu jest amunicji dość sporo, dużo bym rzekł. I co dalej? Dobra, idziemy dalej w głąb tej osady przedziwnej.
Tu do tego domu wejść już nie mogę. Siema, nie rzucisz tym granatem, bo nie zdążysz. Ty leżeć tam pod tym drzewem. Krzyża nie trzeba będzie ci przynajmniej rysować. Aha, bliźniaczy dom. Jak tamten poprzedni. Aha, bo się chyba wróciłem. Kurwa, no, no wróciłem się, fuck, znowu jestem koło cmentarza. Dlaczego rośliny zmieniają kolory? Raz są ciemniejsze, raz są jaśniejsze. Tam byłem, tu byłem. Siemano. Czekajcie panowie, przeładuję. O, i zbiorę sobie amunicję. Jezu stary, nie biegaj tak szybko, bo nie mogę wycelować. Hello? Skąd was tu tyle, panowie? Ja nie wiem. Co ty jesteś, kurwa, śrutoodporny? Czekaj, przeładuję. Dobra, mogę sobie wejść tu. Chyba jednak nie mogę. Nie, jednak ten, ten osobnik nie potrafi chodzić po drabinie. Przynajmniej nie po tej. Po innych potrafi, po tej nie potrafi. Tutaj jakaś czacha była. Coś tu jest, jakieś flacha, to wiem. Ale żeby czaszkę od razu od alkoholu? Dziwni, dziwni jesteś. Na pewno nie Polacy i nie Ruscy. Drewniane okna, taczka. No i przeszedłem przez wioskę. I co dalej? Aha, mam dotrzeć niby tam gdzieś. A. No to spoko, wracamy się ponownie. Ależ ta misja jest porywająca. Czekajcie, zmienię sobie chłopaki broń, tylko w którym to się robi. O, mam nóż, no z nożem, chłopaki. Dobranoc. Dobranoc. Dobra, dobra. Robię wam zastrzyki usypiające. Chcesz zastrzyk usypiający? Masz. O kurwa, stary. Jak ty to robisz? Nie dam ci pięć złotych, spierdalaj, menelu. Jest tu jeszcze ktoś lub coś. Tam mam niby iść, tak? Czy tam jest po prostu północ? Nie, no północ jest pod S. Znaczy się pod N. Pod S jest południe. Mam iść tu, tu, tu. Trzeba iść z powrotem do auta. Nie mówcie mi tego. Jakie mam zadanie? Gdzie tu są zadania jakiekolwiek? Escape? Nie wiem, gdzie są zadania. Tabem, shiftem, caps lockiem. Nie ogarniam. Mam iść gdzieś tam. Dobra, no to idę tam. Tu są jakieś czołgi. Ale jak ja... A tu mam iść, tu, że tu, że tu. Dlaczego mam tutaj iść? Co ja mam wyjść poza mapę? No pojebało was doszczętnie. Jak ja mam tam to zrobić? Przecież to jest poza mapą ten znacznik.
Siema, no. Fajną brodę masz. Gdzie mam iść? Wiesz o tym? Wiesz to czy nie? Bo tam i tam i... Tam mam iść, tam pokazujecie, że tam? Dobra, ty mi nie pomagasz. Halo? Proszę mi nie zaglądać przez ściany. Nie życzę sobie. No. I tym optymistycznym akcentem zakończę ten odcinek. Pan nam tutaj ładnie macha. Zabiłem go? Tak, kurwa, zabiłem go przez ścianę. O fuck. Murarkę to tu macie efektowną. Ciekawe, czy jaja ma w ścianie, czy na zewnątrz. Może po jednym ma w ścianie, a resztę na zewnątrz. Dobra, ja se, ja se tu stanę, tu se kucnę. Zapiszę i podziękuję wam za ten odcinek. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Teraz już niestety nie będzie tak dużo odcinków jak zwykle. Mam nadzieję, że jakoś mi to wybaczycie. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Terrorist Takedown, wojna w Kolumbii. O ile uda mi się w ogóle tą grę przejść, bo póki co jedyny wskaźnik jaki mam, to znajduje się poza mapą. Ci znowu mi przez ściany machają. Boże. Ależ... O, Matka Boska. Aż sobie jeszcze zerknę. Tak. O, i to jest naprawdę boska matka, bo się nie daje przedziurawić. A to jest Matka Boska i Jezus Chrystus. No, religijny był. A tu cała kolekcja japońskich filmów porno. Nieważne. Trzymajcie się, cześć, dobranoc. Yo. No, yo, yo, no. Cześć.